Jakkolwiek pomagałeś, by on miał zdjęcie z Donaldem Trumpem? <laughs> Uśmiech, nie.
Nie, <laughs> nie, nie. Nie, to jest zasługa Karola. To jest...
Ale co to jest za zasługa? No przecież...
No to, że wypracował dobre relacje, no. Mogę powiedzieć, nic, nie mogę, nie.
Naprawdę?
No, uważam, że wykonał bardzo dobrą pracę, był bardzo dobrym kandydatem, bardzo pracowitym, potrafił zbudować relacje i też trzeba podziękować tutaj prezydentowi Andrzejowi Dudzie za wsparcie i za pomoc.
Bo jego początkowe wystąpienia, nie czarujmy się, dobra? Były fatalne.
Drewnem może nie, ale było widać, że nie jest człowiekiem, który pożera media, tylko jest takim patriotą, który wykonywał ważne zadania na tym odcinku historycznym. Miał pewne doświadczenia, ale widać było, że nie jest człowiek jakby politykiem wiecowym, tak? Znaczy, że nie robił tego, no bo nie musiał tego robić, miał inne zadania. Ale z każdym dniem, a właściwie z każdą godziną, ja widziałem, jak jest zdolny, jak się rozwija, jak jest otwarty na to, co mu się sugeruje, co mu się doradza.